Cześć, witam was znowu Kamil. Z tego co kojarzę, jesteśmy już blisko końca gry. Tak więc chcę ją dzisiaj skończyć jak najszybciej. Uj, jebut. Dobra, wchodzimy do misji. Coś mnie tam goni. I co? Tu mamy zdjęcie jakieś.
Okay, it's over there on the table. She's in the red zone. I know that much. Probably at some secret base.
Która to dupa teraz? A, to ta chyba Japonka, nie Sabrina.
Into that. I
Ajajajajaj.
always hoped.
Come sit down.
Kill me!
We need to compare notes.
Ale mam bliznę. Nie, czy to kolczyk nawet nie zauważyłem. Tu, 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 tu.
Even if we knew where Blackwatch was holding Maya, he's still out there and he won't stop.
Ale gada jak przez mgłę.
The whole city is still in danger.
I don't give a rat's ass about your brother anymore.
Dobra, już normalnie.
Hey, where are you going?
To find my daughter, I'll tear the whole fucking city apart if I have to.
Mam cię w dupie.
Heller, wait.
Idę przed siebie.
Hold on. Listen to me. Wait!
What?
Think for a second. Blackwatch and Alex are both trying to fuck up the whole city. If either of them actually does it, it won't matter if we find Amaya.
Bla, bla, bla.
She'd die anyway.
So what are you saying?
Let me look for Amaya.
Co powiedział?
I can do that.
Ale masz gładką cerę jak moja prawie.
Dealing with Alex and a fuck ton of guys with guns, that's all you.
Żartowałem. Chyba. O, dzięki, otworzyłaś mi drzwi, ale ty jesteś dżentelmenem w kapeluszu. Dobra. Wczytywanie. Dalmace zgodziła się odszukać Maję. Super, Maję. Maja Włoszczowska. Nie, nie wiem jak ona tam miała nawet.
Heller, something's happening a few blocks from you.
Coś mi się wkręciło.
Blackwatch troops are pouring into the place.
Jebut.
All right, I'll take a look.
Udaj się do gorącej strefy. Dobra, lecimy do gorącej strefy Black Witch. Black Watch, nie wiem nawet jak to się czyta. Co to za gówno mi tu postawili?
All units, this is Straight Jacket. Anyone spots a white light barrel in the city, you are to alert Red Crown.
Ciekawe, czy się da wbiegać po tym. A da się, budynek ledwo coś stoi, ale fajnie się biegnie pod ukosem.
Then transport the barrel ASAP to base India 9 or 6.
Jep, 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 zapierdziela jak zły.
Straight Jacket out.
You hear that?
Koksu hardkorowy.
Sounds like they figured out white light's making things worse instead of better.
Dobra, jesteśmy wysoko. Ten dym się rusza?
So much for Mercer's grand plan.
Rusza się. Myślałem, że będzie taki stały do dupy. O, ale se fajnie polecę. Siu. Siu, siu. No leć jeszcze. Jak ptak. Nabieraj powietrza w skrzydła. Dobra, ja się zmienię. Mam moje mocarne pięści? Mam. Ale pierdyknę. Ło! Ktoś się musiał zwiesić. Dobra. Tu sobie walą gruchę. Z kim oni się strzelają? Chyba z tymi zainfekowanymi. Ale trudno się mówi, jedzie się dalej. Dobra. Czemu ta wieża do mnie strzela? Shit, shit the fuck up. Przeleciałem, że tak powiem. Budynek. Przeleciałem, fajnie brzmi. Przeleciałem budynek. Dobra, wchodzimy.
Uuu, super żołnierz. Słabek. Dobra. Podnieś beczkę, one da jakaś tam.
I never thought I'd say this, but you better give Blackwatch a hand.
Dobra.
Get those barrels into the incinerator.
Dobra, ja ją podniosę. I zapierdzielam. Jest, wróciłem! Tylko te suki teraz będą mnie atakować i ciężko będzie to. No spieprzaj, dziadu.
Means I'm better at your job than you are.
A dobra, z tej strony. Weszła czy nie weszła? Weszła, dobra, beczka została. Zabij pozostałych zainfekowanych. Dobra. Z tą pięścią to nie będzie trudne. Tylko niech mnie puści. Noż kurde, nie umiem dobrze nim sterować. Już prawie całą grę przeszedłem, a nadal mam z tym problemy.
Heller, you need to help Blackwatch defend that incinerator. At least until the last batch of the white light gets there.
Dobra, ja teraz zrobię to inaczej. Patrzcie. Ja nie mogę tego zrobić. Chciałem zrobić V fajnie. Ale te bydle żyje. Dobra. Noż kurde, coś mi nie pyka. Jebut. I jeszcze raz. Nie mogę nacisnąć V, jak mam tą pięść mocarną. A V, jak wiadomo, był ten super atak fajny. I jebut.
I know it's tempting, but don't attack Blackwatch.
Dobra, zaraz ginie ziomek.
You're on the same side.
Jakiś wielki.
For once.
Teraz cię pożrę. Fajnie, a jak tego wielkoluda wcześniej zeżarłem. Boże, taki wielbachny. A ja go normalnie wciągłem nosem. Jeszcze ktoś? Dobra, bym cię wciągnął. A, ale mi się nie udało. Gdzie moja mocarna pięść? Zmieniła mi się czy nie? Chodź tu, grubasie. Chodź tu, gruba świnio. Dobra. Wciągłem go. Jeszcze ktoś? Jeszcze ten, o ty. A to już z tych małych chyba. Ale kurde, groźny. A to pedał. Dostał czy nie dostał? Kurde, on szybki jest, ciężko go trafić. Chyba się przewrócił. Chodź tu, kotku. O, ktoś mi tam pomaga. No puszczaj mnie, suko. Nie mogę dziwki trafić nawet. Dobra. Już go żrem. No żyj go. Dobra. I jebut. A, fajnie go wpuściłem. Dobra, co teraz?
Straight Jacket, this is Riptide 1-3. We've got one of the last shipments of white light.
Jakieś beczki jadą.
Over. Copy that, 1-3. Head straight to the incinerator.
Jak piznął go fajnie. Z bara go pociągnął.
1-3, this is Straight Jacket. We are sending aid. Over. 1-3. 1-3!
I co teraz?
Looks like I'm through. Over.
Drzewa się walą.
Wait, there's someone on the road.
O, jakiś doktorek zainfekowany. O, ale go piznął. I co, nie mówcie, że będę musiał te wszystkie beczki spalić, bo normalnie... Co jest? Podnieść beczkę. Ja, no i mówiłem, że będę musiał. Ja pierdzielę.
Heller, it's up to you.
Co tam dalej jest?
Those barrels have got to go into that incinerator.
Idę po budynkach.
Good thing I'm already infected.
To, żem sobie wybrał budynek na jakiś wysoki, zanim ja na niego wejdę. Teraz sobie przeskoczę, a raczej przelecę. I dobra. I co z tą beczką będę musiał zrobić? Gdzie ją dać? Jakieś zainfekowane stworki. Przecież to jest daleko, ja tam za rok to doniosę. Spieprzaj ode mnie. Przecież za rok tą beczkę tam doniosę, ja pierdzielę. No ale zapierdzielam, tup, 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 mam nadzieję, że nic mnie nie goni, ale z tego co widzę, to właśnie mnie goni. I to jak cholera. Dobra, potem przed nimi spieprzę jakoś po budynkach, może już mnie nie dogonią. Ale zapierdzielam do tego spalacza. Typ, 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 typ. Już nie mogli tego spalacza bliżej dać, a jeszcze dwie mam albo trzy. Dobra, poszła. Teraz olewam te potworki i zapieprzam po dachu. Ciekawe, czy mnie dogonią.
Dana, what happens if those barrels reach the atmosphere?
Jeszcze dwie, ja. To będzie monotonne.
We're fucked.
Good to know.
Gonią mnie, czy nie gonią? Nie gonią, dobra, na razie mam... Nie, jeden mnie goni. Jakaś sucz mnie goni. Jeszcze nie wiem jaka. Ale mam ją chyba w dupie. Dawaj bekę. I zapieprzamy główną. Drogą podporządkowaną. Patrzcie, jak biegnie. Ugh. O, nie trafiłeś. A ty? Też nie trafiłeś. <laughs> Ho, kiciul. Ale nie jest tak daleko wcale. Myślałem, że będzie dalej. Ale czuję, jak mnie coś goni na plecach. Ich oddech normalnie. A ja sobie zapierdzielam z beczułką. Pyk, pyk, pyk. A ci żołnierze zamiast walczyć z nimi to co? Tu jest ta baza cała, a oni ich nawet nie biją.
Heller, that cloud of white light's getting bigger.
Beczka została zniszczona, jeszcze jedna.
Hurry!
Wespnę się, że tak powiem, na budynek. Teraz sobie polecę. A, nie dolecę. Ale piznąłem. Chyba znowu coś mnie goni. Nie lubię, jak ktoś mnie goni, bo tak czuję coś na plecach jakiegoś bydlaka. Ale dobra. I jebut.
No bierz tą beczkę. I zapierdzielamy. Typ, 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 typ. Zaraz tu gdzieś ten rozpędzony, o, bydlak będzie biegnął, mówiłem. A ja chcę ich na lewo, na prawo. O, ale ktoś kroi tych żołnierzy, biedactwo. Dobra, jeszcze jedna, a potem się z wami rozprawię, ciule. A ja mam duży ten pasek żyć nawet. Myślałem, że coraz będzie trudniej, ale jak na razie nie jest tak trudno. Pewnie przez ten łatwy poziom. A i oni się trują, biedactwa. Dobra. Teraz mogę się zająć tobą, kacapie. O, ale ich kroję. Mam tą pięść, myślałem, że nie mam. Opuść teren bazy, dobra, opuszczam teren bazy. A to tędy, po prawo. Pyk. I teren bazy opuszczony. Przemiana. I co? I gitarka. Tylko coś mnie goni jeszcze. No, ale skaczą za mną. I co teraz? I co teraz? Misja ukończona, yeah. Wypalanie. Co ty chcesz ode mnie? Ja tu przechodzę ewolucję, a ty mnie ciachasz? Coś im się popieprzyło w wełbach. Teraz sobie wybiorę coś. Ruch, zmiana formy. Dobra, wezmę regenerację jeszcze jedną. A masa co dawała? Gromadź masa, aby zwiększyć siłę dewastatora. Nie. Śmigłowce zostaną zniszczone w mgnieniu. Walę to, dobra, wezmę to.
Looks like that's the last of it.
Oni się zbugowali, bo przecież co?
The white light cloud is dissipating too.
Oni co chodzą, o ja się nie mogę
Mercer won't be pleased.
And Maya's safe.
podskoczyć, haha, tutaj może.
For now.
Spadnę z dachu, patrz.
Heller?
Gadając...
Heller, are you there?
Jesteś tam?
I can't hear you.
Fajnie. No jak leciałem z dachu, to wiadomo, że mnie nie słyszysz.
Dana. Dana!
Heller? It's Sabrina Galloway. I need to talk to you about Project Firehawk. You know what that is?
No ale oni biegną ci zainfekowani, lol.
Sounds familiar. Remind me why I care.
Trust me, you care.
Tak, zaufaj mi.
Come and meet me right now.
Send me the coordinates.
Strzelają się z nimi. Dobra, więc co teraz? Misja odblokowana w ostateczności, tak więc za chwilę do niej pójdziemy, ja sobie teraz zapiszę, tak więc cześć.